Siemka, ja jestem Liwka, a w dzisiejszym odcineczku pokażę Wam najtańszy komputer na AM5, ponieważ kosztuje on okolice 1400-1500 zł, w zależności od finalnej konfiguracji, jaką sobie wybierzemy. Także zanim przejdziemy do filmu, zachęcam do zostawienia lajka oraz subika na tym kanale i do wbicia na mojego Instagrama i TikToka. Linki macie w opisie. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest marka Rampage, który podesłała mi swoją obudowę do 200 zł. Jest to Rampage Lyra. Obudowa, która ma 3 wentylatory, ale nie mają one możliwości sterowania podświetleniem. Działają one na zasadzie tak jak w KRUX Waco. Sama obudowa jest wykonana dobrze, jak za kwotę 200 zł, a ta obudowa dosyć często jest na przecenie na 160 zł, także jest to jeszcze lepsza cena. Grubość blachy jest dosyć dobra, jak na tą cenę. Niestety mamy dużo droższe skrzynki, które mają cieńszą blachę niż ta obudowa, ale jest ok. Same wentylatory działają cicho, a podświetlenie jest nawet wyraźne. Ma ona taki dosyć nowoczesny wygląd, co fajnie też się komponuje. Więcej zobaczcie w odcineczku. Także zaczynając od serca naszego komputera, jest to Ryzen 5 8400F za okolice 300 zł. Jest to mój prywatny procesor, można powiedzieć były, i ja wyceniam ten procesor na okolice 300 zł, ponieważ za tyle kupowałem właśnie używane jednostki. Sam procesor ma 6 rdzeni, 12 wątków, jest to 8400F, czyli mamy tutaj obcięty cache do 16 MB. Procesor ten osadzimy na płycie głównej od Huananzhi. Jest to B650M. Jest to nowa płytka za 260 zł. O tej płytce będzie w przyszłym tygodniu jeszcze odcineczek, który zobaczycie, że naprawdę prześwietnie wyszedł i ta płyta jest warta swojej ceny. Dlaczego ją wybrałem? Za cenę 260 zł obecnie w Polsce nie kupimy nawet najtańszej A620, a nie chciałem osadzać właśnie tego procka, jak i całej platformy na A620, tylko wolałem postawić na Chinola, ale mamy w Polsce oddział Huananzhi, dlatego mamy wsparcie polskie i trzyletnią gwarancję producenta, o którym nie mamy co się bać. Płytę tą wybrałem z tego względu, że jest ona dużo lepiej wyposażona niż najtańsze A620. Do tego zestawu trafią dwie kostki pamięci RAM po 8 GB. Pamięci te kupiłem jako używane w okazyjnej cenie 115 zł. Mają one taktowanie 5600 MHz, pochodzą one z gotowca MSI, ponieważ radiatory to są MSI, a same kości nie wiem, bo nie zaglądałem pod te radiatory, szczerze mówiąc. Dyskiem jest 512 GB dysk od Patriota. Jest to nowy dysk kupiony na Amazonie za 113 zł z cashbackiem, że wyszedł on 105 zł za sztukę. Dodam, jest to nowiutki dysk. Ma on transfer na poziomie 2000 MB, co na spokojnie wystarczy. Może i do końca ten procesor obsłużyłby wyższe zapisy i odczyty, ale na spokojnie ten dysk wystarczy. Wiadomo, w tych czasach nawet ja czy ktoś inny nie wykorzystamy możliwości prędkości tych dysków. Zasilaczem jest Chieftec Eon. Kupiłem go jako nowego, ale od osoby prywatnej. Za ten zasilacz przyszło mi zapłacić 85 zł z dostawą. Zasilacz ten jest nowy. Miałem już wcześniej te zasilacze. Nowy kosztuje, całkiem nowy ze sklepu, okolice 140 zł. Jest to jednostka powiedzmy na poziomie Chieftec PF 500. Tutaj mamy akurat 500 W. Zasilacz ten ma certyfikat 80+. Chłodzeniem naszego procesora jest chłodzenie od marki Rampage. Jest to Octagon C50 ARGB. Chłodzenie, które ma fajne podświetlenie i nie jest drogie, ponieważ nowe kosztuje okolice stówki. Ja swoje nabyłem w outlecie za 60 zł. Chłodzenie jest nowe, jest ze zwrotu konsumenckiego. Jest w pełni sprawne, podstawa nie jest wykrzywiona, całe ciepłowody są w zasadzie całe, wentylator jest nieużywany, jak i cały radiator. Chłodzenie przyszło fabrycznie nowe, ale było przecenione ze stówki na 62 zł. Obudową jest Rampage Lyra. Ceny tej obudowy nie doliczam do ceny końcowej, z tego względu, że obudowa ta kosztuje 150-200 zł. Ja do ceny końcowej doliczam 50 zł za skrzynkę, ponieważ za tyle właśnie uda się znaleźć coś konkretnego. Ja niejednokrotnie też znalazłem za 50 zł choćby jakiegoś KRUX Waco czy coś innego. Jest to do zrobienia i myślę, że taki komputer też będzie całkiem, całkiem wyglądał. Kartą graficzną. W tym zestawie jest to Sapphire RX 5700 XT. Jest to karta za 520 zł, jest to dosyć topowa wersja, ponieważ jest to Nitro Plus z 3-wentylatorowym wydaniem. Karta ma 8 GB pamięci RAM, a wydajności jest mniej więcej jak RTX 3060. Także jak widzieliście, specyfikacja jest całkiem niezła, jak na cenę tego komputera. Jest ona 50-50, połowa nowych, połowa używanych. Sami możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tej konfiguracji i czy postawilibyście na taką platformę, jak i jednostkę. W tym momencie zapraszam Was już do składania tego zestawu i nie przedłużając, chodźmy. Ok, także możemy wziąć się za składanie naszego komputera. W pierwszej kolejności otwieramy sobie socket i bierzemy nasz procesor. W naszym przypadku jest to Ryzen 5 8400F. Zamykamy socket, odskakuje plastik. W tym momencie możemy wziąć się za montaż naszych pamięci RAM. Nie wyglądają one za estetycznie, ale były tanie.
Ok, w tym momencie weźmiemy się za montaż naszego dysku na M2. I ok, możemy przejść do montażu naszego chłodzenia. Przed montażem chłodzenia jeszcze przeczyścimy nasz procesor i podstawę chłodzenia IPUM. Na procesorze coś ewidentnie było. Na chłodzeniu również. Ok, pastę jaką sobie tutaj damy to pasta od Cooler Mastera, z tego względu, że pasta od Rampage mi się skończyła. Nie trafnie, ale niestety no używam tego i akurat pasta od Rampage się skończyła, więc będzie trzeba ją domówić. Była naprawdę niezła. I ok, bierzemy nasze chłodzenie i mamy tutaj spinki. Zapinamy na takie fabryczne te plastikowe elementy montażowe. I ok, chłodzenie mamy osadzone. Nie jest to ciężkie, ale jest osadzone. Tego nie będziemy wpinać na razie, tylko pociągniemy sobie tu, jak jest miejsce właśnie na ten przewód, ponieważ musimy jeszcze zamontować nasz wentylator i podepniemy sobie wentylator z tym złączem od ARGB w jedno. Zamiast używać dwa sloty i wyprowadzić więcej przewodów, użyjemy tylko jednego złącza i złączymy to w jeden przewód. Tu mamy przewód od zasilania wentylatora, który podłączamy do CPU fana. I teraz tak, tutaj mamy nasze złącze ARGB od topu chłodzenia, a tutaj mamy od wentylatora. I co zrobimy? Połączymy je.
Połączymy i nie będę tego ciągnął przez całą obudowę, tylko podłączymy tutaj do najbliższego. I ok, w zasadzie możemy przejść do montażu w obudowie. Ok, w tej obudowie mamy już poprzykręcane wszystkie dystanse, które mamy w naszej płycie głównej, inaczej miejsca. Możemy wziąć się za montaż IO Shielda. Ok, jeszcze ważna rzecz. To jest płyta z Chin. Nie ma ona bateryjki BIOSu, dlatego zaraz ją zamontuję, ją tu wrzucę i widzimy się w zasadzie, będę przykręcał tę płytę i widzimy się, jak ją przykręcę. Ok, mamy zamontowane. Ja, żeby nie przeciągać tego filmu już, montuję zasilacz, podłączam to wszystko. Ok, także mamy wszystko gotowe. Możemy montować już nasze GPU. Ta karta jest gigantyczna i tak jak w poprzednim filmie ze składania komputerów, ona nie wejdzie nam tak łatwo i trzeba tutaj dosyć pokombinować. Otwieramy slot i karta siedzi. Teraz bierzemy już tylko śrubkę, przykręcamy i podłączamy zasilanie. I tak, główne tutaj, dodatkowe rozdzielimy.
A zrobimy tutaj taki myk. Jednak nie zrobimy. W tym zasilaczu się to nie uda. Ok, czyli będzie trzeba coś tu jakoś to spiąć. Coś takiego. Nie wiem, zobaczę. Ja to zepnę. Pospinam tu jeszcze resztę przewodów, bo jak widzicie, kabel ATX wyszedł, ponieważ cable management nie jest jeszcze pospinany. Także ja to pospinam i widzimy się na efekcie końcowym.
Oh my.
Jak widzieliście, komputer ten wyszedł naprawdę nieźle. Nie ma tutaj co zarzucić. Jest on nie dość, że dobry, to i ma dobrą wydajność i ładnie wygląda. Taki komputer właśnie możecie również sobie złożyć albo napisać do mnie, ja Wam mogę również taki złożyć. W tym momencie zapraszam Was już do testów wydajnościowych, ponieważ takie wykonałem, a testy zaskoczą Was jeszcze bardziej jak na cenę. Także przechodząc do gier. W takim Fortnite na spokojnie uzyskamy średnio okolice 200 FPS-ów, w zależności od ustawień. Ja akurat testowałem na Performance modzie. Wiadomo, bez nagrzewania będą tutaj o wiele większe FPS-y. Następnie mamy Sons of the Forest. Tutaj na ustawieniach Ultra na spokojnie waha się to między 90 a 100 FPS-ów z nagrzewaniem. Następnie możemy przejść do Euro Trucka. Na ustawieniach wysokich mamy tutaj okolice 90 FPS-ów z nagrzewaniem. Kolejny jest CS2. Tutaj średnio na ustawieniach esportowych uzyskujemy okolice 350 FPS-ów. Ostatnią grą jest Marvel Rivals. Tutaj mamy okolice 90 FPS-ów na ustawieniach wysokich. Ta gra dosyć zaskoczyła mnie swoją optymalizacją. Była ona, powiedzmy, akceptowalna, a sama gra widać, że jest dosyć fajna.
Także testy widać, że zaskoczyły Was z tego względu, że gdzie w komputerze za 1400 zł osiągniecie w takim CS 2 350 FPS-ów albo w takim Fortnite okolice 200. Jest to dosyć ciężkie zadanie, chyba że postawimy na jakiegoś, nie wiem, Xeona albo na starszą platformę typu Intel albo AM4 i będziemy pakować tanią płytę, tani RAM, tani zasilacz, a mocną kartę i mocnego proska. Tutaj w tym zestawie mamy to zrównoważone do mniej więcej minimum, maksimum, ale mamy średnie części, takie, które na spokojnie będą działać latami, jak i nie są to najtańsze modele, wiadomo, nie są też najdroższe, ale nie jest to źle. Także ja Was zachęcam jeszcze raz do subskrybowania i do wbijania na profil marki Rampage, ponieważ jest warto, obudowa jest warta ceny, jak i kilka innych produktów od marki Rampage. Szczerze polecam Wam, już od dłuższego czasu korzystam z myszek, z podkładki, a obudowę myślę, że zostawię ją również u siebie. Na pewno się do czegoś przyda. A w dzisiejszym odcineczku to jest na tyle. Liczę, że napiszecie w komentarzu, co sądzicie o takiej konfiguracji i czy jest ona warta swojej ceny, oraz zostawicie właśnie lajka i subika. A na dzisiaj to tyle. Siemka.